Tak?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. W jakiej sprawie?
Panie Danielu, nakaz mamy. Tak.
Na dzisiaj już?
Na dzisiaj, do wykonania.
Mogę zobaczyć?
No, proszę.
Tak. Ma pan dokument jakiś?
No nie mam dowodu, nie. Co, będziesz spakować? Tylko 5 minut?
No oczywiście, że
No jasne.
Jaca! Wstawaj! Zamykają mnie. Szkoda, myślałem, że się zwolnię.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Masz?
Wszystko mamy, tak?
Chodź na chatkę. Kup się weź.
To jeszcze ten, moje, tak?
No.
Z mamą ten, z Łukaszem jutro jest do adwokata tam.
Dobra, to.
No to mamy Terlińskiej.
Dobra, już z nim pojadę jutro. Dobra.
No co, opiekuj się Sonią, pisz.
Pisz.
Dobrze widzowie, trzymajcie się. Znikam. Podłączę wam tu donate już. Trzymaj się, nie zapomnij. Jacek, nie zapomnij, bo zginiesz. Nie, sobie poradzę. Panowie to wydrąbają. Dobra, się wody się napije. A 3 stycznia miałem jeszcze zęba jeśli wyrwać. Dobra.
Masz wszystko?
Ja. Papa. Dobra, idziemy. A chciałem płatki jeszcze dzisiaj, kurde. Nie, w ogóle otwieram, bo ty.
No to.